Postawiłem sobie zadanie trochę karkołomne jak na faceta, który ma raczej naturę rzemieślniczą niż fantazyjną i nie zna literackich uniesień. Znaczy bardzo mi zależy na tym, żeby sięgając po jakąkolwiek moją książkę, czytelnik stykał się z czymś, z czym się jeszcze nie zetknął. Tak? Żeby go zadziwić, może zezłościć, może nawet wywołać w nim jakiś stres, żeby tę książeczkę odrzucił, żeby na nią napluł i napisał w internecie, to jest tak ohydne, że nie chcę mieć z tym nic wspólnego, prawda? Ale żeby to były rzeczy jedyne w swoim rodzaju, prawda? Co znowu jest bardzo głupim wyborem, bo konwencja wygląda mniej więcej w ten sposób, że autorzy piszą w jeden rodzaj literatury, prawda? Mamy Kasię Bondej, od niej wszyscy oczekujemy kryminałów i super, prawda? No tak to tak ma być. Prawda? Mamy, kto tam jest, Jerzy Pilch, no to wódka i dziewczęta, prawda? O tym on pisze i tego szukają jego czytelnicy. I mało tego, jak Pilch na przykład wychodzi poza ten temat, to zaraz można odnieść wrażenie, że trochę nie jest sobą. O. A ja się staram za każdym razem zwrócić się ku czemuś innemu, żeby jedna książka różniła się od poprzedniej. W związku z tym nieustannie zdobywam czytelnika na